Cześć, cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj, jako iż zbliża się Halloween, postanowiłem, że zagramy sobie w horrorek, bo wiecie, że ja kocham horrorki, ja codziennie gram w horrory, jestem fanatykiem horrorów, w ogóle się ich nie boję. Głośna jest straszna ta gra, ale tak, zagramy sobie w The Fears to Fathom, epizod pierwszy Home Alone będzie za darmo. Yy, ostatnio wyszedł też nowy epizod, z tego co widziałem, więc jeśli wam się spodoba, to możemy oczywiście, znaczy ja kupię go i zagramy. A przedtem kupimy sobie inne epizody, no ale dobra. Grałem w tą grę na streamie kiedyś i obstrałem się. Bałem się skończyć, więc myślę, że musimy to skończyć jakoś właśnie jest Halloween, więc klikamy epizod pierwszy. dwadzieścia minut podobno ma być i playtime, tak jak piszę tutaj, no ale z moim, z moimi umiejętnościami to może być nawet godzina. Jak będę siedział w szafie i będę się bał wyjść. Dobra, Fears to Fathom, epizod pierwszy, Home Alone, July twelfth, okej. Okay. Nic nie widzę na razie. Jeszcze I don't want to put this uh, up already just for it to be called a piece of fiction. I don't know. I don't even know where to start. Uh, excuse me, lack of good storytelling skills. No tak w skrócie to nie chcę tego na Reddita coś tam, no tam. A i tam, będę tłumaczył tam. Takie pierdoły, nieważne. I wish I just start. No, też tak myślę, że powinniśmy po prostu zacząć. Taki w ogóle mm, ciekawostka, sam dzisiaj w domu <laughs> jestem, więc może być ciekawe. It was the middle of the summer. Był to środek lata. Moi rodzice y, wyjechali na weekend y, w podróż y, jakby służbową, wiecie. Y, no to wiecie, sam w domu byłem ogólnie. Y, sleep is... Co kurwa? I can get up at just about any time of the day. No ogólnie to się opierdalał, kurwa. Spał całe dnie i kurwa. Wstawał kiedy wstawał. No tak jak ja, kurwa. <laughs> Jak ja dosłownie ja w wakacje. O! O może! Wypierdalaj. Budziłem się o ósmej. Yy, po, po tutaj po drzemce, wiadomo. O, gry, gry takie są najgorsze. O, mogę to wziąć? A. A, usiadłem w ogóle, wow.
Hmm.
Have homework that night, but I was too hungry to eat right after wake up. No to najpierw oczywiście musimy zjeść przed robieniem pracy domowej, bo to jest logiczne. Zacznijmy, rozejrzyjmy się, to może to jakieś, jakieś, nie wiem, ukryte coś jest, może znajdziemy easter egga jakiegoś. Chyba nie znajdziemy easter egga. Dobra, chodźmy. Jak, jak wiecie, ja tu już przechodziłem troszeczkę, więc początek to ja wiem, o co tu mniej więcej. O! Message! O Boże, ile wiadomości. Eee, to mam jeszcze Majsona jakieś, ale napiszę od mamy, bo trzeba jest, to jest ważniejsze. Wait, when are you guys gonna back? That and uh, I are gonna be back on Monday, honey. Didn't uh, I tell you that yesterday?
Super! Uh, take care, honey, sleep on time. I hope uh, you get the Xbox like you promised. I mean, if you get that discount, can I invite Mason and Josh over for the night? For homework? <laughs> No tak, for homework, for homework. Pewnie na Xboxie będą grali jakimś. Jasne, że możesz, bla bla bla. Yy, zamknij drzwi, no bla bla bla. Ten, yy, kurwa, jak to? No. Kurwa, bądź bezpieczny, czy coś, nie wiem, jak to przetłumaczyć. Jasne, jasne. Yy, możemy w, w tą. Wcześniej wrócić, kurwa, yy, w Sunday wrócić. Why you being so paranoid, mama? I'm... O, jest on, ja mam czternaście lat, mamo, co ty robisz? Ja dam sobie radę. Yy, gonna order some pizza. Yeah, pizza! No need to order anything. Already made you lasagna this morning. No oczywiście, że mama mnie powstrzymała, żebym ten nie zamawiał. Uh, yo, yo! Coming to Jessica tomorrow? Yeah, yeah! <laughs> Jasne, ziomuś, tutaj ten, coming, blah, blah, blah. What's wrong? Weren't you gonna see her yesterday? She didn't show up. It's like I don't even matter to her. You matter, no, masz znaczenie, bla, bla, no. Uh, I guess I'm energy then. How can... Uh, you crap of bla, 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 mam to w dupie, parents, bla, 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 bla. Let you know, bla, bla, bla. Uh, tak, to powiem sobie overnight, wanna come over, we can play Mario Kart. No, to może, no przyjdźcie ogólnie ten bla, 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 jebać to tak szczerze. Nie interesuje mnie to zbytnio. O, tu mogę wejść. Don't ask me why, but I went straight to my parents' parent. Co słyszę? O kurwa. Co on tam kurwa robi? Go tam nie powinno być. Poszedł sobie, dobra. To na pewno był zwykły przechodzień, nie mamy się czym martwić. Na pewno to nic, nic nie znaczyło. Zamknij to, kurwa, zamknij to! Jak to zamknąć? Chuj, nie zamknę tego. O, samo się zamknęło. Mogę wyjść? Mogę chyba wyjść. Gdzie ta szmata poszła? Halo? Frajerze? Ja cię tu widziałem. O, chyba poszedł. Dobra. Eee. Dobra, musimy... Y... A, to samo, samo się otwiera. A, to takie zadziała. Yy... Zrobić sobie lasagne, prawda? Zróbmy może to lasagne. Pewnie będzie w lodówce. Jest lasagna, dobrze. Mm. Połóżmy ją tutaj. E, e, gdzie mamy ją zrobić? W piekarniku. E, warm. Gdzie jest mikrofala jakaś?
Gdzie ja mam to zrobić? Ja bym chciał to bardzo przygrzać, tylko nie wiem gdzie. Ja to w mikrofali takie rzeczy przygrzewam. No to dobra. Może tak muszę. O! Muszę wziąć to do ręki. No tak, przecież najpierw do ręki trzeba wziąć, a potem wrzucić, no. No przecież. Ale nikogo tu nie ma. Ale to gorące to jest. Znaczy głośne. I gorące też pewnie. Dobra. To póki się robi nam żarcie, się rozejrzyjmy tutaj po naszym domku. Przecież pierwszy raz tu jesteśmy. Musimy sprawdzić. No. Facet mi się nie podobał bardzo. O! Słyszałem, że się zrobiło już. Nie mogę biegać. Tup, tup, tup. Bo jak wpierdalam tyle lasagne, to raczej, że nie mogę biegać. Food jest cieplutkie. Food, food, food. Dobrze. Dobrze, nie wiem. Talerz może to trzeba położyć. Ale jak watching T V? No oczywiście, że najlepiej to przed telewizorkiem smakuje jedzonko. Włącz to. O! Nie mamy telewizora włączać. A, to jest życie. Jak to mogę? O, mniam, mniam. Pyszne jedzonko. O kurwa. O kurwa. Dobrze to zapamiętałem, bo to wszedł na górę. On tam wszedł. Mm. On tam kurwa wszedł. Ja to widziałem. Kurwa. To do mnie napisał Mason. Eee. No i chuj, nie przyjdą do mnie. A ten frajer tam wszedł. Ja pierdolę. Yy, co teraz mam zrobić? Chuj, idę do niego. Chodź tu kurwo jebana, się napierdalać będziemy. Ty kurwa do mnie wchodzisz. On pewnie u starych jest, na bank tam jest. Tam nie wchodzę, kurwa. Nie ma opcji, że tam wejdę. Godacja to moro. Spoko, mordo, kurwa. Ja zaraz stanę zawału przez tego kurwa. Zamykam się w tym pokoju, wypierdol się domy. Taty domowo zrobimy. Jak ja kocham horrory. Bardzo lubię horrory. To mój ulubiony gatunek gier. Eee. Dobra, chyba spać trzeba iść. O, mam. Get to hear from... O, tam kurwa, nie siedź długo, jasne, jasne. Idziemy spać, jak mama mówi, żeby nie siedzieć długo, to nie będziemy siedzieć długo. Odsunę się troszeczkę, odsunę się. O nie, oj, teraz ci kurwa pizza chciał, frajerze, no.
Halo? Kurwa, dobra, idziemy. Jolo, kurwa, jolo. Idziemy, kurwa, idziemy. Idziemy, kurwa. Nie boimy się. Pij wodę. Dobra woda, dobra woda. Mmm, jaka pyszna. No kurwa, ile ty możesz to pić? Dobra, chyba muszę... Mogę wrócić już chyba. Wezmę sobie ją ze sobą, żeby już potem nie chodzić. Nie patrzę się nawet tam. Zamykam się w pokoju. Dobra. Kurwa. To tu kurwa jest? Dzwoń po policję, kurwa. No. Help me, mother. Nie, daj mi to, to będzie moja obrona, kurwa. Jebnę go to butelką. Kurwo. Będziesz przed moim domem stać i wywalę gonga zaraz. Paula Sand said he been creeping through the window. O kurwa. Ja może pójdę sobie do pokoju. To jest chyba najlepsze rozwiązanie, schowam się w szafie. Biegnij! Tu kurwa sprintuj no! Schowam się do szafy. Wpuść mnie do tej szafy. O, haj, dobra. Uh. Dobra, jesteśmy schowani. Nie wyjdę stąd. Policja jedzie. Policja już jedzie. I czekamy na policję. No to ka każdy rozsądny człowiek by tak zrobił. Czekamy na policję. Kurwa. Nie, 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 my czekamy na policję, nie ma co wychodzić, słuchajcie, to jest rozszo- jesteśmy rozsądnym czternastolatkiem. Mamy czternaście lat, wiemy co robić. Kurwa. On rozjebał szybę i teraz dzwoni. Nie, nie wyjdę, nie wyjdę, kurwa. Siedzę tutaj, dopóki policja nie przyjedzie. Policja przyjedzie, obezwładni go, my sobie na spokojnie. Kurwa, nie dzwoń. Nie wyjdę, nie, nie, nie ma opcji, że wyjdę, no przecież nie jestem pojebany. It's Paula at the door.
Do you hear her? Kurwa, nie wierzę, że to jest mama. No ale muszę wyjść, kurwa. It's Paula out the door, kurwa. Nie wierzę ci, kurwo. Moja rodzicielko, sorry, ale kurwa. Ej, patrzcie, światło się zapaliły wszystkie. To może być ona w sumie. Idę! Idę, kurwa, idę! Ale co ja mam zrobić w tej sytuacji? Dobra, idę. Do Pauli, do Pauli, szybko do Pauli i będę bezpieczny. Kurwa. Gra się wyłączyła, kurwa. Ja pierdolę, o ty kurwo. A to dobrze zrobiłem, czy źle? Bo się gra wyłączyła. O ty szmato jedna. Dobra, słuchajcie, jesteśmy znowu w tym y, jakże pięknym momencie, kiedy y, y, podobnoż y, Laura, pani Laura jest y, pod drzwiami, tylko teraz. Możemy zobaczyć ją w ogóle tutaj? Nie chyba. Tylko teraz zamiast wpierdalać się w jego ręce, ja spierdalam, kurwa, do pokoju. Ja spierdalam. <laughs> Nie będę tam stał u niego. Ja przejdę tamtędy. Chowam się pod łóżko dalej. Czekamy na policję i chuj. Może przyjadą w końcu? Mamo, tam po pan w waszym pokoju stoi, ja nie chcę tam iść. Wyciągnął ręce do mnie, ja tam nie mam ochoty iść. Yy. Dlaczego on dzwoni cały czas? Niech przestanie dzwonić. Kiedy ta policja będzie? Poszedł może już sobie, ty. Może poszedł już. Przecież, że poszedł. <gasps> Policja! Policaj! Policja jedzie! Jedzie policaj! Policaj szybko! Idą? A game by... Yeah! Udało się! Idziemy! Halo, policja je! O! Pani... Pani Paula. Paula? Paula! O! Udało nam się! Udało się, przeżyliśmy! Ale brzydka jesteś. Znaczy, ojejku. Ale super. Yeah! Dobra, więc... Y, słuchajcie, chyba nam się udało przejść pierwszy epizod. Piszcie, jeśli chcecie zobaczyć więcej epizodów z tej giereczki. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie. I widzimy się już niedługo w kolejnych filmikach. Siemanko.